Julia! Tu! Tu chodź, zobacz.
I zobacz, co tam jest.
Co tam jest? Co Mikołaj przyniósł? A, łosia przyniósł.
Mm.
No. A teraz chodź, zapalimy łosia. A jakiś pijany, bo się przewraca.
<laughs> Co to jest, Julcia? Puść łosia. Bo. O. Mamie przyniosłaś łosia? A jak Julka kocha łosia? Jak Julcia kocha łosia? Przytul łosia ładnie.
Zrób mój mój.
A, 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 łosiu.
A to jest łoś z, je, z rodziny jeleniów, wiesz?
Mu. O, tak. <laughs> Tak. A idź zobacz, co tam jeszcze Mikołaj przyniósł dla ciebie.
Tu, Julia, chodź, zobacz. Co tu jest jeszcze? Co Mikołaj przyniósł? Chodź, co przyniósł Mikołaj jeszcze? Zobacz. Daj, to postawimy tu. Tu, tu patrz, tu, tu. Zobacz, tam, tam. No wyjmij.
<laughs> Zagląda.
Zabaweczka. Mm. O. O.
Co to jest?
Chodź, pokażemy ci.
Halo?
Halo. A jak to się...
On jest pewnie przy, przywiązany czymś. Halo? Co Julcia będzie robić?
Halo robić będzie? Mamo. Mikołaj wiedział, co przynieść Julce.
Mm.
O rany. To, to tak.
Co tam jeszcze jest w torbie, Julcia?
Mikołaj. To jest tak zapakowane, żeby dziecko nie mogło przy choince rozpakować.
<laughs>
Ja pierniczę.
Zrób A A łosiowi.
O, no.